Drogie kobietki, zróbcie sobie coś do picia i zapraszam Was do oglądania mojego filmu dotyczącego porodu.
Cześć, zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia filmu o moim drugim porodzie. Wszystko zaczęło się u mnie dzień po terminie. Ja miałam termin na 5 lipca i w nocy z 5 na 6 lipca około godziny, chyba to było chyba 4 w nocy, obudziłam się, bo zaczęłam mieć takie delikatne upławy, na tyle silne, że się obudziłam, ale to nie było jeszcze odejście wód płodowych. Oczywiście wystraszyłam się, bo przy pierwszej ciąży nie miałam czegoś takiego. Poszłam szybko do łazienki, zobaczyłam właśnie, czy coś dalej mi tam cieknie, tak? Czy wody mi odpadają, czy nie. Ale nic się nie działo. Wystraszona stwierdziłam, że położę się spać. Dosłownie, to była moja pierwsza taka reakcja. Bałam się, że ten poród może się już zacząć. Oczywiście z jednej strony bardzo tego chciałam, żeby mieć to już za sobą, natomiast z drugiej strony, jak już miało dojść do czegoś, to oczywiście był wielki stres. Nic więcej mi się tam nie działo, przebrałam piżamę i poszłam dalej spać. No, oczywiście w pierwszej chwili nie mogłam usnąć, troszeczkę się tam stresowałam, ale po chwili trochę mi się tam przysnęło. Po czym drugi raz obudziła mnie ta sama sytuacja. To już było chyba koło godziny 6, przed 6. I znowu poszłam zmienić sobie piżamę i dalej nic się nie działo, nic mnie kompletnie nie bolało. Czułam się wręcz bardzo dobrze. No oczywiście oprócz tego <laughs> stresu. W tych nerwach i stresie to naprawdę to wszystko nie jest takie, jakby się wydawało, takie proste, wiadome i tak dalej. Zadzwoniłam, pierwsze co, zadzwoniłam do mojej mamy. No i mama powiedziała, że najlepiej jakbym sobie zadzwoniła do szpitala, w którym właśnie chcę rodzić i się dowiedziała, bo to faktycznie może być już powód do tego, żeby udać się do tego szpitala. Moja mama oczywiście się popłakała, już też sama nie wiedziała, co się dzieje. Tutaj troszeczkę pewnie już przeżywała, tak, że to się raczej już zaczyna, że raczej to już będzie ten poród tego dnia, ale jakoś trzymała zimną krew i podpowiedziała mi, co robić.
Jak zadzwoniłam do tego szpitala, to lekarz powiedział oczywiście, że przez telefon nie jest w stanie ocenić, dlatego jak najlepiej udać się do szpitala, wtedy przebadają mnie i wszystko stwierdzą. Tak więc po telefonie do szpitala zadzwoniłam szybko do mamy, powiedziałam jej, jaka jest sytuacja, powiedziałam, że zaraz jej przywiozę Szymusia. W kwestii Szymusia przynajmniej <laughs> mogłam być spokojna, bo tak naprawdę Adrian i tak by z nim nie został, bo wracał do pracy, a ja przynajmniej miałam taki komfort psychiczny, że wiem, że jest pod najlepszą opieką i nie muszę się stresować i mogę się skupić na porodzie. Nie było sensu, żeby Adrian sterczał pod szpitalem, bo nie mógł wejść ani na poród, ani nawet po porodzie zobaczyć dziecka. W ogóle zero odwiedzin nawet dla taty dzieciątka. Dlatego nie było sensu, żeby siedział pod tym szpitalem, bo i tak tylko mogliśmy się skontaktować telefonicznie. Więc bez względu na to, czy byłby pod tym szpitalem, czy w pracy, to na jedno wyszło. A ja przynajmniej naprawdę byłam... No co, Rubeczku, tak? Mama nagrywa. No, mama nagrywa, a ty akurat postanowiłeś sobie porozmawiać, tak? Więc spakowaliśmy rzeczy, sprawdziłam sobie jeszcze torby do szpitala, czy na pewno wszystko mam, plus spakowaliśmy jeszcze Szymusia, no i pojechaliśmy. Po drodze zostawiliśmy Szymusia właśnie u mamy, jeszcze mama tak płakała. Jeszcze jak ja widziałam jej reakcję, to naprawdę to sama też próbowałam być silna, ale to naprawdę to są tak wzruszające momenty, to jest takie ciężkie, że no mówię, takie coś trzeba po prostu przeżyć. Ja też nie wychodziłam w ogóle z samochodu, bo już czułam, że mam na tyle silne skurcze, że słuchajcie, mi się wydawało, że ja może mam już z 6 centymetrów rozwarcia i bałam się, żeby, nie wiem, ten dzidziuś mi gdzieś, nie wiem, nie wyleciał jak wstanę, wyjdę z auta. Poza tym ból był tak potworny, że już nawet nie chciałam się ruszać. No i jakieś 25 minut drogi zostało nam do szpitala, pojechaliśmy tam, byliśmy tam koło 9, po 9. Mój mąż odprowadził mnie tylko na recepcję, pod drzwi, pod którymi musieliśmy się już rozstać. To było dla mnie naprawdę też bardzo ciężkie. Przy porodzie Szymusia on był ze mną, a tutaj niestety musiałam pozostać sama. Musiałam sobie sama poradzić. No jest to ciężkie dla kobiety, chociaż są kobiety, które w ogóle wolą, żeby nie było przy niej partnera. No ja mam inaczej, dla mnie Adrian był ogromnym wsparciem przy pierwszym porodzie, no ale trudno. Trafiłam w końcu na tą izbę przyjęć, zostałam zbadana i jak się dowiedziałam, słuchajcie, że ja mam 1 centymetr rozwarcia, no to ja po prostu załamałam ręce. Ja aż nie dowierzyłam, zapytałam się ponownie, czy ja dobrze usłyszałam. Mówię tak, takie bóle, tak częste skurcze, a tylko 1 centymetr. No po prostu to było dla mnie straszne. No ale zostałam podpięta pod KTG. Aha, jeszcze zanim KTG to poszłam do łazienki wziąć prysznic, żeby też może troszkę złagodzić bóle. Przebrałam się od razu w koszulę.
A następnie właśnie udałam się na to KTG. Siedziałam na piłce, nie na piłce, wróć, nie chciałam siedzieć na piłce. Dla mnie najwygodniejsze było właśnie nie kanapa, tylko taki fotel z takimi kamyczkami w środku, że po prostu jak się siada, to on się jakby formuje. Mogłam mieć przez ten cały czas telefon przy sobie, ale słuchajcie, nawet mi nie było w głowie, żeby do kogoś dzwonić, mimo że ja z mamą cały czas zawsze jestem, że tak powiem, na linii. Nie ma dnia, odkąd się wyprowadziłam z domu, nie ma dnia, żebyśmy nie przegadały, nie wiem, chociażby pół godziny dziennie przez telefon, ale tutaj ten ból był tak potworny, że nawet nie mogłam z siebie wydusić słowa i skupiłam się nad tym, co zrobić, żeby ten ból był jak najmniejszy. Te skurcze tutaj były już oczywiście bardzo częste, bardzo bolesne, a ja musiałam siedzieć na tym fotelu podpięta, ściśnięta tym pasem od KTG. W trakcie robienia KTG przychodziła do mnie też położna, monitorowała sytuację, ale też jak na złość wspomniała, że mają dzisiaj tyle porodów. To był poniedziałek rano i nagle po prostu tylko słyszałam, jak jedna położna mówi do drugiej, kolejna. Z jednej strony było mi raźniej, że tak powiem, ale z drugiej strony też troszeczkę mnie to przerażało, że może ktoś nie poświęci mi tyle uwagi, ile powinno. Byłam przerażona, że będę może w większości sama, bo położna będzie tylko do mnie od czasu do czasu przychodziła i to też było dla mnie takie trochę stresujące. Później przyszła do mnie położna i powiedziała mi, że już jest około tam 3 czy 4 centymetrów rozwarcia i kazała mi przejść właśnie do ich pokoju, żeby wypełnić właśnie wszelką dokumentację. I pamiętam, jak tam poszłam i usiadłam, to nagle odpłynęły mi wody płodowe. To był dla mnie też taki ogromny stres. Oczywiście położna powiedziała, nic się nie stało, proszę się nie przejmować, to jest normalne. Naprawdę miałam kochaną położną. W ogóle ta położna odbierała też poród mojego Szymusia. Byłam z niej bardzo zadowolona przy pierwszym porodzie i też czułam się przez to pewniej, że będzie odbierała też mój drugi poród. Uzupełniliśmy całą dokumentację. To w ogóle było tak ciężkie składać te wszystkie podpisy, kiedy tutaj Cię tak bardzo boli. Jesteś na pełnym skurczu, a podsuwają Ci długopis i no tutaj jeszcze kochana, tu kochana, podpisz, tu kochana, podpisz. No to było takie mega i za każdym razem mówiłam, tylko nie na skurczu, tylko nie na skurczu. Bo naprawdę nie dało się ogarnąć, że tak powiem, na takim skurczu, nie wiem, złożyć podpisu. No to nie wiem, dla mnie było to po prostu nie do zrobienia. To jest tak potworny ból. Kiedy wszystkie formalności, że tak powiem, zostały dopełnione, zabrała mnie położna już na salę porodową, Siadłam na ten fotel. Ja myślałam, że to po prostu tylko, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku i tak dalej. Ale okazało się, że tak naprawdę do końca porodu już zostałam na tym fotelu, co wydawało mi się, że trwało naprawdę dobrych kilka godzin. A opowiem za chwilę, co się okazało. Będąc na tym fotelu, cały czas szukałam sobie jakiejś pozycji, która będzie dla mnie odpowiednia, w której będę czuła jak najmniejszy ból. Pomogło mi bardzo ściskanie tych uchwytów od fotela. Jak miałam mocny skurcz, nosiłam całe swoje ciało na tych uchwytach do góry i to mi pomagało. W międzyczasie też miałam oczywiście wbity wenflon i pod koniec porodu, kiedy położna chciała mi coś jeszcze, nie wiem, tam podać, to tak naprawdę okazało się, że ten cały wenflon był już wyrwany i musiałam dostać to jeszcze raz zastrzyk, bo gdzieś tam się musiałam i nawet tego nie czułam, nawet nie wiedziałam, że to mi wyleciało, ale gdzieś jak pracowałam chyba tymi rękoma i jak tak mocno zaciskałam te dłonie, to gdzieś w międzyczasie musiał mi ten wenflon wylecieć. W międzyczasie oczywiście też miałam jeszcze robione KTG i tak mi się wydawało, że na tym fotelu już siedzę którąś godzinę z rzędu i że ten poród właśnie potrwa tyle co pierwszy, może ze 2 godzinki krócej. No i położna nagle sprawdza mi rozwarcie i mówi, że już jest 6 cm, czy nawet 7. I jakoś tak, jak ja to usłyszałam, słuchajcie, ja już się tak cieszyłam, bo to po prostu zostało tylko 3 albo 4 cm do końca. To była niesamowita radość. I pamiętam, to mi tak dodało takiej jeszcze energii, takiego zastrzyku. Naprawdę lepiej mi się znosiło te dalsze skurcze. Ja też myślałam, że w ogóle jak będę tam sama, to że w międzyczasie sobie zadzwonię gdzieś do mamy, może do Adriana. Ale słuchajcie, naprawdę kompletnie, ja miałam cały czas telefon przy sobie, ja rodziłam, a telefon miałam na fotelu, bo położna mi go podała, ale niestety nie dało się, bo mówię, to była ostatnia rzecz, którą się chciało robić, czyli rozmawiać. Człowiek, przynajmniej ja tak miałam, że chciałam się skupić tylko na tym oddychaniu, żeby chociaż troszkę ten ból też zmniejszyć. I słuchajcie, nawet nie pamiętam, żeby był taki moment, że nagle, nie wiem, jest położna mówi, dobra, to zaczynamy rodzić. To było bardzo takie płynne przejście, że tak powiem, z tej fazy tylko właśnie skurczów w tą fazę porodu, bo najpierw położna mówiła, to po prostu to spróbujmy, jak już oczywiście było blisko tam tych 9-10 cm, no to po prostu położna mówi, to zróbmy na próbę parcie, zobaczymy jak wychodzi, jak nam to wychodzi, jak mi to wychodzi i zobaczymy co dalej. No i słuchajcie, i to tak wyszło, że po tym próbnym, że tak powiem, parciu Nie było czegoś takiego, że położna mówi, dobra, to teraz rodzimy. To wyszło naprawdę bardzo samoistnie. Ze skurczów nagle przyszły, z tych bolesnych, bardzo bolesnych skurczów, nagle jest, czego nawet nie pamiętałam po pierwszej ciąży, ale nagle jest przejście w skurcze parte, czyli cały ból, który był skupiony właśnie tutaj na brzuchu, to nagle jak ręką odjął, odchodzi i nagle po prostu czuje się bardziej właśnie gdzieś tam w okolicach, że tak powiem, tego całego odbytu i tam czuje się po prostu taki rozrywający, to też jest ból, ale to jest już zupełnie innego rodzaju ból. Powiedziałabym, że może trochę lepszy, ale bardzo, bardzo przeszkadzający. Ma się wrażenie, że po prostu, że tam wszystko zaraz zostanie rozerwane. To jest dosłownie, to jest... Ja już właśnie zaczęłam mówić, Jezu, że zaraz mnie tam rozerwie. To są naprawdę kobieta, jak czasami mówią, że kobieta, nie wiem, zaczyna bluzgać, czy takie inne rzeczy. Jestem w stanie w to uwierzyć. To jest tak potworny dyskomfort połączony z ogromnym bólem, że naprawdę różne mogą być reakcje kobiety. I o tyle, o ile przy pierwszym porodzie właśnie miałam nacinane krocze, czego bardzo chciałam uniknąć. Jeżeli chodzi o poród, ja się najbardziej bałam szycia po porodzie, jeżeli będę miała nacinane krocze. To naprawdę to mnie najbardziej przerażało. No i oczywiście przy pierwszym porodzie się nie udało, miałam nacinane krocze. Tak przy drugim porodzie czekam na to, kiedy będzie to nacięcie, czekam, czekam. I okazało się, że udało się bez nacinania krocza, ale za to miałam pęknięcie pierwszego stopnia, co naprawdę jest o wiele lepsze i to naprawdę nie były duże pęknięcia, a samo dojście po porodzie do siebie było zdecydowanie szybsze. Ja od razu po porodzie mogłam siadać, bo przy pierwszym porodzie, ja pamiętam, przez ładnych kilka tygodni dosłownie nie mogłam siadać, bo tak wszystko mnie tam ciągnęło przez te szwy. Tutaj też miałam szwy, ale to zupełnie, zupełnie inaczej wyglądało. Także to na plus, jeżeli chodzi o pęknięcie krocza, ale słuchajcie, za to sam poród, sam etap wypchnięcia tego dzidziusia, właśnie przez to, że to krocze nie było nacinane, trwało to o wiele dłużej i było to bardziej bolesne, bo jak już słyszałam właśnie, położna mówiła to przyj, przyj, przyj i na przykład, że już widać, że one już widzą główkę, widzą tak, że już jest dzidziuś tutaj bliziutko. Słuchajcie, to tak bardzo cieszy, ale to w pewnym momencie ja to zakodowałam, zapamiętałam to tak, jakby nagle po prostu to dziecko się zatrzymało, tak, bo trzeba było zaczekać na kolejne skurcze parte.
I tak naprawdę między jednym a drugim tym skurczem to dziecko cały czas tam tkwi. I mam wrażenie, że mnie tam zaraz naprawdę rozerwie. To było już do tego wszystkiego dochodziło jeszcze uczucie takie piekące i to było tak nieprzyjemne. Miało się wrażenie, nie wiem, <laughs> czy to jest dobre porównanie, ale zaraz mi się skojarzyło, jak robią sobie kanały w uszach i po prostu rozpychają sobie tą dziurkę. I był potworny, potworny, mega napierający, rozpierający, rozpychający, piekący ból. Wiecie co? I tutaj nawet sama myślałam, że już powiem, Jezu, natnijcie mi to krocze, bo ja nie wytrzymam do tego stopnia, że mówię, bałam się strasznie tego nacinania krocza, bardzo chciałam go uniknąć, a tak naprawdę w trakcie, jak moja koleżanka, która mi opowiadała, że zaczęła krzyczeć, jak się położna jej zapytała, czy chce nacinać krocze, to ona w trakcie porodu, to ona zaczęła już krzyczeć coś tam, tnij! Ja naprawdę <laughs> już byłam chyba też bliska temu, ale przyszedł kolejny skurcz party i udało się, że tak powiem, urodzić. Ja nie wierzyłam w to, że urodziłam bez nacinania krocza, że udało mi się. Słuchajcie, to jest taka ogromna satysfakcja, że nie da się tego opisać. Oczywiście to, ja tu opowiadam, wygląda to tak, jakby to było, nie wiem, dwa skurcze parte i urodziłam się dzisiaj. Nie, to tak nie wyglądało. To może były ze 4, 5 skurczy i się udało. Ale słuchajcie, to jak już zobaczyłam, że ten dzidziuś jest, że on zapłakał, że wszystko jest dobrze, to jest naprawdę, to jest niesamowite uczucie, to jest coś pięknego. A jeszcze położna się mnie zapytała, czy chciałabym przeciąć pępowinę. Jejku, ja po prostu, słuchajcie, od razu powiedziałam, że tak, wzięłam te nożyczki, pokazały mi gdzie i sama przecięłam swojemu dziecku pępowinę. Przy pierwszym dziecku zrobił to Adrian, a przy drugim dziecku zrobiłam to ja, także no jakiś plus z tego, że go nie było, się pojawił. Ale to jest tak niesamowite uczucie, naprawdę, że mogłam sama przeciąć pępowinę łączącą mnie i moje dziecko. Sam fakt, tak, że jest to połączenie, taka więź między nami i ja po prostu mogę ją przeciąć. No, nie da się tego opisać. Tym bardziej, że dziewczyna, z którą później leżałam też na sali, powiedziała, że ona nie miała takiej możliwości, jej się nikt nie zapytał, nic takiego jej nie zaproponowali, więc nie wiem, czy to też zależało od przebiegu porodu. Na szczęście u mnie to tak właśnie wyglądało, z czego jestem niezwykle dumna i bardzo się cieszę. W ogóle to jest bardzo ogromne uczucie radości, że samemu się urodziło dziecko. Dla mnie, tak, to jest coś niesamowitego. Zwłaszcza, że ja się w ogóle bałam cesarki na przykład. Ja wolałam już naturalnie rodzić, bo ja na przykład nie bałam się skurczy nigdy, tylko bałam się właśnie tego szycia i w ogóle tego wszystkiego, a przy cesarce tego by mogło być jeszcze więcej, plus jeszcze przy cesarce to znieczulenie, to też mnie strasznie zniechęcało. No a do tego dochodzi ta satysfakcja, że się samemu urodziło. Dla mnie jest to coś pięknego i bardzo się z tego cieszę. I później jak już maluszek właśnie chwilę sobie poleżał, trzeba było wszystko tam założyć kilka szwów i dostałam takich drgawek. Położna chciała przynieść mi koc, bo myślała, że jest mi zimno, zaczął mi zęby strzelać o siebie, ale wcale mi nie było zimno. Ja nie wiem, czy to po prostu z emocji zaczęłam się tak telepać, no i położna zaproponowała, że zabierze mi teraz dziecko jeszcze na czas szycia, zwłaszcza że ja się bałam, więc ja jak najchętniej Szymusia też tak oddałam, żeby Adrian trzymał, bo ja się po prostu bałam, że jak mnie coś tam zaboli, to że nie wiem, że upuszczę dziecko, że zrobię mu krzywdę, że go ścisnę, że cokolwiek, więc tak naprawdę już oddałam je do ważenia, do wszystkich tych jeszcze tam badań po porodzie, a ja zostałam właśnie z tym szyciem, ale to już zupełnie, słuchajcie, mimo że się potwornie tego bałam, to już jest też taka ulga, że to się urodziło, że to już jest za mną. I tu szycie mnie trochę, przyznam się szczerze, bolało. Nie wiem, czy znieczulenie jeszcze nie zaczęło do końca działać, ale czułam te niektóre szwy i tak nawet się czasami tak podnosiłam do góry. Także nie, to nie jest nic przyjemnego, ale udało się i fakt już, że było to za mną. To jest tak niesamowite też uczucie, że już jest to za sobą i ma się już swojego dzidziusia. Chociaż ja bardzo, bardzo tęsknię też za tym okresem ciąży. Dla mnie to był niesamowity czas, jak już mogliście też widzieć na moim wcześniejszym vlogu. I bardzo, bardzo będę za tym też tęskniła, ale cieszę się też, że jest już Aleks z nami. I najważniejsze, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że jak już udało mi się urodzić swojego Aleksa i usłyszałam godzinę przyjścia na świat mojego dziecka, ja załamałam ręce. Słuchajcie, to była 10:40. Ja po prostu, ja byłam w szoku i ja myślałam, że ona zaraz powie, że nie wiem, 16, 15, a to była 10:40. Czyli tak naprawdę ja w tym szpitalu od momentu przyjęcia do urodzenia, no to ja byłam z niecałe 2 godziny. Jakoś tak. Ale ja miałam wrażenie, że naprawdę, ja myślałam, że to było dobrych kilka godzin. Także przez ten ból, przez to, że nie było Adriana, to też mi się bardzo to wszystko dłużyło i byłam w szoku, że to tylko niecałe 2 godziny. I tak żałuję tego, jakby to ktoś mi powiedział, że to potrwa tylko 2 godziny. Słuchajcie, to zupełnie inaczej by człowiek znosił ten ból, a ja ciągle myślałam, że to będzie trwało, nie wiem, z 8 godzin. I jeszcze sobie tak myślę, jeszcze tyle i tyle, to No naprawdę, ja byłam w ciężkim szoku, jak usłyszałam tą godzinę. Ale jakbym miała też tak jakby porównać właśnie pierwszy poród do drugiego, który był bardziej bolesny, to nie da się tego określić do końca. Dlatego, że przy pierwszym porodzie miałam nacinane krocze i przez to, że to krocze było nacięte, to Szymuś tak naprawdę zaraz przy kolejnym skurczu partym wyszedł cały. Natomiast tutaj przez to, że nie miałam nacinanego krocza, to cały ten proces wychodzenia tego dziecka, no to było to dłuższe na kilka skurczów. Był ten moment taki, że on po prostu zawisł między naszym światem, a tak naprawdę jego dotychczasowym. I ten moment wspominam bardzo, bardzo źle. To było naprawdę okropne uczucie. Ten minus jest przy tym drugim porodzie. Ale mówię, coś za coś, za to dochodzenie po całym porodzie, to po prostu to było już naprawdę, to był pikuś, że tak powiem. Ja od razu mogłam siadać, mogłam wstać, sama bym doszła bez problemu na salę, ale wiadomo, no tak naprawdę po porodzie jeszcze dostaje się dzidziusia i z tym dzidziusiem się jedzie, więc normalnie na łóżku się leży i zawożą. Więc są te plusy i minusy tego zarówno nacinania, jak i pęknięcia krocza, ale jakbym miała teraz mieć jeszcze trzeci poród, to wolałabym jednak nie nacinać tego krocza, bo cały ten proces rekonwalescencji jest o wiele, o wiele lepszy. Może na to wpływają też jeszcze jakieś inne rzeczy, typu właśnie w którą stronę było to pęknięcie i tak dalej. No ale te położne też właśnie mówiły, że to nic takiego, tak? To pęknięcie pierwszego stopnia to naprawdę właśnie jest bardzo, bardzo szybki proces gojenia i powinno być dobrze. Co tu jeszcze między pierwszym a drugim porodem takiego istotnego? Wiadomo, że przez to nacinanie ten pierwszy poród był szybszy. Jeżeli chodzi o czas rodzenia, zarówno biorąc pod uwagę jakby pierwsze skurcze do samego urodzenia, no to przy pierwszym porodzie trwało to około 10 godzin, przy drugim porodzie to wyszło około 4 godzin. No to jest różnica, słuchajcie. Ból, jeżeli chodzi o skurcze, to skala bólu była podobna.
Ale tak, mówi się, że drugi poród jest szybszy przeważnie, tak, bo to też nie jest reguła, ale też nigdy jeszcze nie słyszałam, że przy drugiej i kolejnej ciąży właśnie gorzej się znosi, przynajmniej u niektórych kobiet, proces obkurczenia się macicy. No u mnie przy pierwszym porodzie ja w ogóle nie brałam żadnych tabletek przeciwbólowych, nic, ja się bardzo dobrze czułam, a przy drugiej ciąży, jak tylko małego przykładałam do piersi, naprawdę to jest po prostu jeden jego łyk i zaraz tak potworny ból, że musiałam przerywać karmienie, więc nie dałam rady i musiałam wspomagać się po prostu paracetamolem. I tak przez pierwsze 2 dni to po prostu to obkurczanie macicy naprawdę bolało, to były nawet, bym powiedziała, podobny ból do skurczy porodowych. Więc tak to wyglądało. Dzisiaj patrząc na to wszystko już tak bardziej z dystansem, na pewno bym się nie zdecydowała świadomie na cesarkę, zarówno przy pierwszym, jak i przy drugim porodzie. Ja osobiście, bo oczywiście nie neguję tego, jeżeli kobieta woli cesarskie cięcie, no to mówię, to jest każdego indywidualna sprawa. Ja jednak wolę porody naturalne, czyli w zgodzie, że tak powiem, z naturą. No i też sama satysfakcja tego, że się urodzi naturalnie. Jezu, to jest coś pięknego. Dla mnie jest to też dodatkowa więź z dzieckiem i naprawdę nie zmieniłabym tego, mimo że przy pierwszym porodzie, pamiętam, miałam takie chwile wątpliwości, że chciałam poprosić o tą cesarkę, że po prostu bym chciała powiedzieć, że nie dam rady, że chciałabym, żeby się to zakończyło cesarskim cięciem i już miałam gdzieś ten mój strach, chciałam po prostu, żeby to się jak najszybciej skończyło. Mam nadzieję, że dla kogoś będzie ten filmik pomocny, że kogoś na przykład uspokoi, bo ogólnie, jeżeli wspominam poród, tak, zarówno pierwszy czy ten drugi, to oczywiście warto i może to właśnie brzmiało też strasznie, ale tak naprawdę świadomie bym się zdecydowała też na trzecie dziecko i tak naprawdę to wszystko jest do przeżycia, bo ten moment, kiedy się dostaje dziecko, a jeszcze mówię, u mnie to przecięcie pępowiny i w ogóle, no to było coś po prostu niesamowitego, pięknego. Dla takich chwil właśnie warto znosić taki ból, tym bardziej, że później tego bólu naprawdę się już tak bardzo nie pamięta. Także kobitki moje <laughs> drogie, jeżeli jesteście gdzieś tam blisko przed porodem, to jak najbardziej trzymam za Was kciuki. Zobaczycie, że po całym zajściu to tak naprawdę już tak strasznie nie wygląda. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny, że może część z Was trochę uspokoiłam. Jeżeli filmik się podobał, to poproszę o pozostawienie łapki do góry i zasubskrybowanie mojego kanału. A tymczasem bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Pa, pa!